Siemano, widzowie, dzisiaj wam pokażę nowy zestaw Naruto, który wszedł jakieś dwa trzy dni temu, albo nawet i cztery. Yy... Czekajcie, tu jeszcze coś dalej jest? Dobra. Nie, po prostu zapomniałem wam, kurde, tego pokazać. Jest Itachi Uchiha. Nie wiem, co to jest. Kurczaki za nazwa. Ale tak wygląda ten skinek. Maska Anbu. O, spoko. Takie style ma. No pyk. Takie coś. Y, Orochimaru. Orochimaru, czy jak to się czyta, nie wiem. Ech. Dobra. I ninja z wyspy. I technika latającego boga błyskawic. Ale to się kurde długo czyta. Kolejne rzeczy to tak. Y, Gaara. Piaskowa tyk, ty, tykwa. Tykwa. Y, to, taki stylek ma, kurde. Ta Gaara. Piaskowa chmura Gaary. Hinata Hyuga. E, tak wygląda. Tutaj ekran czytwania oczywiście. I jakiś plecak ostatni. Oj, sorry, widzowie. A taki plecaczek. No i to by było już na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarzyk jakiś miły. A nie, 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 czekajcie, widzowie, jeszcze. Jeszcze to. Rasen Shuriken. O kurde, jak taki punkt zerowy <laughs> wygląda. Kunai Min Minato. Miecz Kusanagi Orochimaru. No i to teraz, teraz to by było już na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarzyk jakiś miły i subika z dzwoneczkiem. Pa, pa.